Stał i było po przymęczeniu, jest duży, ale... Witam wszystkich. Jest połowa października. Najwyższy czas, żeby po rzeczkach pochodzić za okonkiem. No, plus przyłów jakiś. Ze szczupakiem nie chodzę za bardzo, ale pewnie się zawsze trafi jakiś tam szczupaczek. Więc mówię tak, połowa października. Najwyższy czas, żeby po rzeczkach zacząć pochodzić. Połowić sobie tych okoników. Tradycyjnie ja sobie daję jakiś tam próg. 25 okonie to tak dla mnie jest minimum na tych rzeczkach. Ciężko trafić jest ponad 30K, ale trafiają się. Więc najważniejsze to, żeby brały, żeby się pobawić trochę. Dzisiaj moja ulubiona, jak zwykle, wędeczka F2, rapalki do 5 gramów, kołowrotek Shimano Sedona z żyłeczką 16. Tak finezyjnie, tak bez jakiegoś tam nakręcania się. Mam nadzieję, że wyjdzie dzisiaj fajny dzionek. Jest tak koło 6 stopni, nie jest zimno, nie ma upałów, co najważniejsze, bo to się można też tak troszeczkę spocić po chodzeniu po krzakach. Ale najważniejsze to, żeby rybka współpracowała i mam nadzieję, że tak będzie, a zaraz się przekonam, bo już dochodzę do pierwszej miejscówki. Więc do zobaczenia. Nie wiem, czy tutaj się coś dzieje już, czy nie. W końcu październik. O, jest. Nieduży okonek. Ale zadziałał. Maluchy to na pewno będą, ale czy jakieś większe okonie się pewnie dopiero okaże. Jest kolejny kajtuś. Ten troszeczkę większy. Już taki pod 20. Już taki pod 20. Przemieszczę się trochę. O, pan już jest fajniejszy. Kołowrotek gra. Już taki 21 może. Taki. Później tu. O, jest. Dziadło jakiś, ale nieduży. Na razie są nieduże. Na razie nie są duże. Dobra, idę dalej. Jechał taki przyzwoity.
Okonek. Już ten ma 20 parę. 22. Teraz wyczułem. Naprawdę takie delikatne dnia są, bo one te okonie nie są chyba za wielkie, dlatego też. Szczupior jest. Byle nie odgryzł. Ożeż ty. Mówiłem, że szczupak może być, ale nie miałem przyponu. Ale trafiłem go prosto. Prosto w paszczękę. Tak ładnie, że nie udało mu się. 47. Ale najedzony. Już ma problemy. Teraz założę sobie robala takiego. Piękny to jest taki zielonkawo srebrzysty, a tu pod spodem brzuszek. Czerwień wpadający. Jest. Obślizły. Okoń to ładny okoń. Ładny okonek. Takie okonki mi chodziło właśnie. Taki z 26, 5. Dobrą mam miarkę wagi. 26. Dobra miarka. Piękniuśki. Z pierwszego Tu widziałem, że coś zaganiało po powierzchni. Mam szansę, że ten okoń tu będzie stał. A jest, następny. Następny nie tak wygodny. Dwudziestaczek. Ale jest. A spadł. Fajna ryba, jedynie tylko, że rozmiar, żeby był większy. 500 mm. 6 dla każdego, żeby dodać. Stoi tu na krawędzi. Ciekawe, co w nurcie się dzieje. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Poszedł w roślinki. No już tam też taki sympatyczniejszy bardziej. Z 22 może.
No ale też połknięte, łyknięte szeroko, głęboko. Coś klepnęło. Ładny okonek na blaszkę. No już taki ładny, o którym mówiłem, już 28. Ale fajnie przytrzymało. O? Ach, fajny był. Fajny był. Fajny, fajny. Może jeszcze raz tu jakiś taki fajny pyrknie. Ożeż ty, sukin kocie. Szczupak. Szczupak. Jest. Ładny okoń. Jest ładny. Kolejny. Ładny okonek. Taki pod 25. Ślicznie się postawił. Podbijanie z dużą pauzą. Na takiego okonka.
Fioletowego. O, rośnie. Z opadu przywalił szczupak. Stał, mimo po przemęczeniu jest duży, ale przywalił i byłaby obcinka. Taki 40, ale zostaw roślinki. Taki szczupaczek. Podpłynąłem sobie, <laughs> podpłynąłem już z tym pontonem, to już mam schizy. Przyszedłem sobie na miejscówy, co nie byłem ze 25 lat na pewno, albo lepiej. Na rzeczce tutaj. No i tak sobie będę dziubał, próbował coś zgarnąć. Może się coś klapnie fajnego. Wcześniej trochę połowiłem, ale parę ładnych, a tak to około wymiarowych okonków. Jakiś szczupaczek, jeden, drugi tam se dziabnął. Nic. Ach, ty kurwa. Czy to mi spadnie? A, następny. Jest. Jest ładny. Fajny okonek. Taki około 21, 2 może mieć. Wyciągnąłem takiego okonka. Jest taka spokojniejsza woda tu pod moimi nogami. Jest taka dziurka. Tu one powinny stać.
Jest okonek kolejny. Oj, satysfakcjonujący okoń. Fajnie, jakby miał troszeczkę więcej. Ale nie ma co narzekać. Na rzece to się takich nie łowi co chwilę. 30 plus. No, nadszedł czas podsumowania. Już wracam. Sporo tych okonków dzisiaj było, ale to okonie plus minus 2 cm od wymiaru większości. No, było parę takich fajniejszych okonków, tak jak to na rzece można trafić. Okonie się ruszyły, ale na razie to te małe. Fajnie było, trochę się pobawiłem, nazrywałem, opróżniłem sobie pudełko. Także trzeba pokupić główek trochę. Parę szczupaczków było, obcinka na sam koniec też szczupaka. Fajnie, spoko. Można sobie było bezwietrznie, pogoda fajna, można sobie było fajnie pochodzić nad rzeczką, pobawić się jak zwykle. Każdy okonek cieszy. Także do zobaczenia. No nie wiem, coś będę musiał wymyślić, jakąś sobie nowy odcinek rzeki, żeby posprawdzać, porzucać, poszukać rybki nowej. Do zobaczenia w następnym odcinku.